Witam wszystkich, tu Olo. Dzisiaj kolejny materiał z naszej nowej serii, czyli tutaj robimy sobie kaburę do pistoletu, bez względu na to, jaki to jest pistolet. Przede wszystkim te wszystkie czynności są powtarzalne, więc tutaj spokojnie możecie sobie zrobić to do każdej innej klamki, a nie tylko do C M sto dwadzieścia siedem, tak jak ja tutaj robię. Tak jak wynika z wcześniejszych filmów, po prostu okleiłem tutaj, zabezpieczyłem tą warstwę zewnętrzną tego naszego tworzywa na, na tym naszym pistolecie, czyli tutaj ten zamek i tutaj część tego szkieletu, gdzie będzie po prostu działała duża temperatura z naszej opalarki, tak żeby po prostu zrobić plastyczny ten element tego naszego kydexu. Te, ten element ma dwadzieścia jeden na czternaście centymetrów. Uznałem, że no to powinno mi wystarczyć, chociaż wolałbym, żeby ten element był dłuższy. Natomiast jest to ścinek. Jeżeli to nie wyjdzie, jeżeli coś tutaj będzie za mało, za mało miejsca, jeżeli to się źle ułoży, pamiętajcie, że to zawsze możemy wsadzić sobie tutaj do piekarnika do tej temperatury około stu pięćdziesięciu stopni i ten kydex po prostu nam się rozłoży, rozwinie i będziemy mogli go zawijać jeszcze raz. Oczywiście do zabaw z wysokimi temperaturami polecam jakieś rękawice. Ja tutaj mam takie swoje rękawice robocze, tylko one niestety tutaj mają gumę. Fajnie by było, gdyby te rękawice były bawełniane. Wtedy ta guma przy zetknięciu z rozgrzanym tworzywem sztucznym, no nie wiem, czy ona właśnie mi tutaj się w jakiś sposób nie, roz, nie roztopi, nie, nie zabrudzi kydexu. Czyli na razie sobie to, te rękawice odłożę. No i co? No i zaczynamy, tak? Czyli bierzemy sobie tutaj ten element tego naszego tworzywa sztucznego. Fajnie byłoby to czymś spryskać, tym W D czterdzieści. No ja idę na łatwiznę, nie chce mi się tego szukać. Wiem, że mam, ale nie chce mi się, więc na razie to rozgrzewamy, tak? Czyli włącz-, włączamy tą naszą opalarkę na ten taki najmniejszą, na tą naszą najmniejszą yy, temperaturę. Ona ma tutaj dwa ustawienia, to jest to chłodniejsze. No i zaczynamy po prostu tutaj ogrzewanie tego elementu. Jeżeli ten element będzie po prostu zaczynał się deformować, no to będzie dla nas sygnał, że to tworzywo sztuczne robi się już po prostu elastyczne, plastyczne się robi. I tak jak widzicie, tu się coś zaczyna dziać. Już to tworzywo sztuczne zaczyna delikatnie nam tutaj pracować. Pamiętamy cały czas, że robimy kaburę dla osoby praworęcznej, czyli tutaj yy, ta lewa część kabury będzie płaska, natomiast prawa będzie właśnie tą częścią, która będzie yy, tutaj yy, zawinięta w taki sposób, żeby żeby była dopasowana po prostu do tego naszego pistoletu. Oczywiście z pistoletu, tak jak wcześniej e, wspomniałem we wcześniejszym odcinku, wyciągamy wszelkiego rodzaju źródła e, energii, jakieś baterie, e, rozładowujemy go tak, żeby jak najmniej elementów w nim było. E, pamiętajmy, że cały czas, że tutaj jest tworzywo sztuczne, e, tutaj cały czas może dojść do takiej sytuacji, że, że coś nam się może tutaj uszkodzić, tak? Jeżeli mamy pistolet metalowy ze znalu czy coś, no to już tutaj to jest bardziej bezpieczne, ponieważ metal ma troszkę, że tak powiem, wyższą temperaturę topnienia niż, niż tworzywo sztuczne, więc to jest bardziej bezpieczne. No i dobra, mamy już ten element, on jest na tyle, tak jak widzicie, elastyczny, że po prostu możemy już zaczynać coś kombinować, ale jeszcze troszkę go tutaj pomęczymy. Pamiętamy cały czas, że ten element, ta część będzie sztywna, natomiast ta część będzie elastyczna i tą część będziemy musieli jak najbardziej pozaginać tutaj. Więc dbajmy o to, żeby tutaj więcej rozgrzać z tej strony i za chwilę będziemy próbowali formować. Oczywiście im lepiej to rozgrzejemy, tym szybciej nam to pójdzie, tym bardziej, tym lepszy będzie po prostu efekt. Jak widzimy, to się już tutaj robi. No i tak jak na przykład byśmy to źle złożyli, to podgrzewając po prostu to ten, ten arkusz będzie po prostu próbował wrócić do swojej pierwotnej, e, swojego pierwotnego kształtu. Dobra, i teraz odkładamy na szybko, przykładamy i próbujemy tutaj to formować. Tak jak widzicie, ja to robię bez rękawic, już mnie troszkę tutaj to piecze, już mnie to zaczyna palić, ale to mniej więcej będzie właśnie tak to wyglądało. I teraz będę musiał go tutaj, najwięcej widzę już zabawy będzie w tym miejscu, tutaj, żeby, żeby to po prostu jakoś tak zagnieść i to jakoś tak zawinąć po prostu, żeby to miało tutaj dużo miejsca. I teraz właśnie, jeżeli arkusz zaczyna stygnąć, on zaczyna się po prostu robić sztywniejszy, on już zostaje w tej formie, którą tutaj widzimy. Tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście tych prób, tych, tych nagrzewań jest o wiele więcej. Podgrzewamy każdy detal, próbujemy go formować palcami i tak dalej. Oczywiście w sytuacji, kiedy nie mamy prasy. Jeżeli mamy specjalną prasę ze specjalnymi gąbkami, wsadzamy pistolet po prostu z, razem z kydeksem, zakładamy prasę, zaciskamy to i, i to tworzywo po prostu pod wpływem tego takiego zrównoważonego nacisku bardzo idealnie dopasowuje nam się do, do, do tego naszego elementu. A tak w tej chwili mamy coś takiego.
Tak to będzie wyglądać. Oczywiście tutaj przy tym kabłąku sobie podgrzejemy później, wciśniemy to tworzywo tak, żeby ten właśnie element tutaj tej osłony spustu był tym naszym elementem, który będzie od tej strony dolnej utrzymywał nam właśnie ten, ten pistolet właśnie w tej kaburze. Natomiast od góry wykorzystamy sobie tutaj ten, to okno tego wyrzutnika, łusek, tak żeby w tym miejscu także kydex był bardziej dociśnięty, żeby po prostu te dwa punkty pistoletu były tutaj tymi elementami, które będą nam tutaj zaskakiwać w tej kaburze. Ten pistolet po prostu będzie nam zaskakiwał w tej kaburze. No i tak jak tutaj widzę już stało się to, czego nie chciałem, żeby to, z czego się po prostu spodziewałem, czyli no tutaj przy górze nie będziemy mieli po prostu możliwości wciśnięcia, wciśnięcia tego naszego nitu. Czyli tutaj nie zrobimy otworu, tutaj bez względu na to, jak dobrze tutaj wygniemy, tu będzie za mało miejsca na to, żeby umieścić tu nit. Tutaj, tak jak widzicie, jest dużo miejsca. Tutaj sobie zrobimy jeden otwór, tutaj byśmy zrobili drugi otwór, a tutaj trzeci, ale tutaj właśnie nie ma miejsca na trzeci otwór, więc będę niestety musiał zastosować yy, dwa elementy tego tworzywa. Będę musiał zrobić po prostu z dwóch elementów, także niestety nity będą musiały być z dwóch stron kabury, czyli tutaj będą trzy nity i tutaj na dole też będą musiały być trzy nity i to chyba wydaje mi się będzie najrozsądniejsze wyjście w tej sytuacji, ponieważ no nie mam dłuższego kawałka, który mógłbym poświęcić. Czyli to idzie do piekarnika. Można to też podgrzewać za pomocą tutaj tego naszego, tej naszej opalarki. On się wtedy rozprostuje. Bierzemy sobie drugi kawałek. Tu mam drugi kawałek, grubszy, dwumilimetrowy, on będzie podstawą. I teraz zrobimy coś takiego po prostu, że w tym miejscu będą po prostu nity. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I na ten, na ten element pójdzie tutaj ten element, który lepiej się dopasuje, bo on ma e, grubość półtora milimetra, czyli jest bardziej plastyczny, lepiej nam się ułoży. E, pójdzie go trochę więcej, bo on tutaj musi owinąć ten pistolet z dwóch stron. I, i w ten sposób właśnie y, zrobię sobie kaburę. Nie ma innej opcji na chwilę obecną. To tyle. Nie będę Wam tutaj tego całego pokazywał elementu, jak to będę robił, ale to jest właśnie na takiej zasadzie. Podgrzewamy, układamy, dociskamy, czekamy aż to przyschnie, przystygnie, sprawdzamy, czy to jest ten element, który nam pasuje. Jeżeli nie, to podgrzewamy ten element, który nam nie pasuje. On się robi jeszcze raz plastyczny i wtedy jeszcze bardziej tutaj palcami, oczywiście rękawica by się przydała, żeby się nie poparzyć. Formujemy sobie ręcznie po prostu każdy element, nie posiadając właśnie tej, tej naszej prasy. I to tyle na chwilę obecną. Mam nadzieję, że następny film już będzie pokazywał Wam, w jaki sposób wygląda już, te, już będą wyglądać te dwa elementy tej naszej kabury. No i co dalej z tym będziemy robić, no to już zobaczycie. To tyle, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.